Witajcie na kanale Podróże do Historii. Dzisiaj będziemy kontynuować naszą podróż po Indiach w czasach kolonialnych. Zapewne pamiętacie z poprzedniej części, że pierwsze wyprawy Anglików do Indii zakończyły się niewielkim sukcesem. Poza pozwoleniem na otwarcie kilku punktów handlowych w zasadzie nie ugrali nic więcej. Tak. Anglicy w Indiach zaczynali jako jedni z wielu petentów na dworze potężnego władcy Imperium Mogołów. Jednak dla przedsiębiorczych Anglików to wystarczyło. Przez następne 200 lat Kompania Wschodnioindyjska stopniowo uczyła się sprawnie działać w ramach systemu Mogołów, a brytyjscy urzędnicy uczyli się języka perskiego i prawidłowej etykiety dworskiej. Jeden z bohaterów poprzedniego odcinka, czyli pan Rowe, doradzał dyrektorom Kompanii Wschodnioindyjskiej, aby unikali zbyt wielkiego zaangażowania w budowę rozległej infrastruktury na Półwyspie Indyjskim. Podał on jako przykład Portugalczyków, dla których potężne fortyfikacje i okazałe budynki tylko generowały większe koszty i były bardziej kulą u nogi niż pomocą. Początkowo urzędnicy wysłuchali tej porady, jednak tylko do czasu. Otóż już w roku 1606 w Armagon na wybrzeżu koromandelskim powstała pierwsza brytyjska twierdza. Jednak szybko okazało się, że budowane w pośpiechu i w zasadzie byle jak umocnienia, a także sama ich lokalizacja sprawiły, że już w roku 1632 owe umocnienia porzucono i zaczęto szukać nowej lokalizacji. Z nową lokalizacją angielskiej bazy wiąże się historia miłosna. Otóż zaledwie 2 lata później dowódca punktu handlowego w Armagon, Francis Day, rozpoczął negocjacje z przywódcą upadającego królestwa Vijayanagaru. Celem tych negocjacji było uzyskanie pozwolenia na budowę nowej brytyjskiej fortecy. Miejsce wybrano nieprzypadkowo. Otóż jak głoszą plotki, pan Francis Day wdał się w romans z pewną kobietą z wioski położonej niedaleko Madras Patnam, które dzisiaj znane jest jako po prostu Madras lub Chennai. I aby romantyczne spotkania owej pary mogły odbywać się częściej, to właśnie tam postanowiono wybudować fortecę, której nadano dumną nazwę Fortu Świętego Jerzego. Umiejscowienie tej fortecy w tym miejscu sprawiło, że Madras zaczęło rozkwitać. Lokalnemu władcy Naikowi bardzo zależało na tym, żeby okoliczne ziemie zyskały na obecności Anglików jak najwięcej, w związku z czym nadał im liczne prawa i przywileje, o których Anglicy na północy, którzy działali na terenie Mogołów, mogli pomarzyć przez następne 100 lat. W związku z wprowadzeniem nowych, przychylnych przepisów związanych z produkcją i handlem, do fortu zaczęli przybywać rzemieślnicy i kupcy. Lokalni mieszkańcy, widząc okazałe mury brytyjskiego fortu, odczuwali bezpieczeństwo. W ich oczach fort był oznaką bezpieczeństwa i stabilności.
Wkrótce Madras stało się pierwszym brytyjskim, kolonialnym miastem w Indiach, a jego populacja liczyła około 40 tysięcy osób. Miasto, korzystając z nadanych przywilejów już w latach 70. XVII wieku, zaczęło wybijać własną monetę, czyli złotą pagodę, której wzór nawiązywał do tradycji królestwa Vijayanagaru. O ile lokalizacja tego pierwszego miasta wiązała się z romansem angielskiego przedstawiciela Kompanii Wschodnioindyjskiej, o tyle zdobycie drugiego miasta miało związek z królewskim mariażem. Otóż w roku 1661 angielski król Karol II poślubił portugalską księżniczkę Katarzynę. Częścią jej posagu był tajemniczo brzmiący Bombaj. Na nieszczęście dla Anglików, portugalskie mapy, które księżniczka miała przywieźć ze sobą, zaginęły w drodze do Anglii. Zanim udało się rozwiązać tę zagadkę, padało wiele propozycji co do położenia owego Bombaju. Pewien angielski urzędnik miał stwierdzić, że to na pewno gdzieś niedaleko Brazylii. Kiedy w końcu rozwiązano zagadkę położenia Bombaju i wysłano tam angielską delegację w celu przejęcia władzy z rąk Portugalczyków, pojawiły się kolejne problemy. Pamiętajmy, że były to czasy bez internetu i bez telefonów, to też portugalski zarządca nie miał pojęcia o tym, że Bombaj został przekazany Anglikom i delikatnie mówiąc wyprosił ich. To nieporozumienie trwało aż 3 lata. Tak, angielska delegacja czekała nieopodal miasta aż 3 lata i w trakcie tego oczekiwania większość z nich, włącznie z dowódcą, zmarła z powodu tropikalnych chorób. Z delegacji, która początkowo liczyła 450 osób, do momentu, w którym Anglicy mogli wreszcie przejąć władzę nad miastem, przetrwało zaledwie 114 wysłanników. Pomimo tego trudnego początku wyspa wkrótce udowodniła swoją wartość. Archipelag Bombaju okazał się mieć najlepszy naturalny port w Azji Południowej i szybko stał się główną bazą morską kompanii. Bazą, która posiadała jedyny suchy dok, w którym można było bezpiecznie remontować statki w porze monsunowej. Wkrótce przyćmiło ono Surat, w którym hałaśliwi i awanturujący się Anglicy byli coraz mniej mile widziani, jako główny ośrodek działań Kompanii Wschodnioindyjskiej na zachodnim wybrzeżu. W ciągu 30 lat Bombaj rozrósł się i stał się domem dla 60-tysięcznej populacji kolonistów. Powstała rozbudowana sieć fabryk, sądów, a także kościół anglikański i wiele dużych, białych domów, które otaczały fort i ciągnęły się w dół zbocza od wzgórza Malabar aż do posiadłości gubernatora na wybrzeżu. Miasto posiadało nawet swój własny garnizon, w skład którego wchodziło 300 żołnierzy angielskich, 400 topazów, czyli marynarzy i żołnierzy pochodzenia indyjsko-portugalskiego, którzy służyli jako żołnierze piechoty w armii brytyjskiej, 500 członków lokalnej milicji i 300 bhandari, czyli przedstawicieli lokalnej kasty, którzy oprócz tego, że zbierali sok z drzew kokosowych lub palmowych w celu produkcji tody sfermentowanego napoju alkoholowego, byli także dobrymi wojownikami. Tymczasem w Londynie dyrektorzy Kompanii Wschodnioindyjskiej zaczęli zdawać sobie sprawę z tego, jak potężną firmą zarządzają.
Aby utrzymać lub nawet wzmocnić swoje pozycje, postanowili zacząć wręczać łapówki ważnym parlamentarzystom i ministrom. Jednak proceder ten nie trwał zbyt długo i po przeprowadzonym śledztwie kilku polityków musiało podać się do dymisji, a zarządca kompanii trafił do więzienia. A więc mamy już za sobą pierwszy brytyjsko-indyjski romans, pierwszą aferę korupcyjną. Co jeszcze wydarzyło się w XVII wieku w kontekście brytyjskiej kolonizacji Indii? Wydarzył się konflikt zbrojny. Anglicy, którzy początkowo występowali w roli grzecznych petentów proszących o pozwolenie na handel, kiedy tylko poczuli odrobinę władzy, postanowili podnieść rękę na władcę Mogołów. Jak to się skończyło? Historia tego konfliktu zaczęła się w Bengalu. Tamtejsi handlarze zaczęli żalić się, że lokalna społeczność nie okazuje im szacunku, co gorsza, na każdym kroku sobie z nich drwi. Nawet sam władca Bengalu, czyli Shaista Khan, nie krył swojej niechęci do Anglików. W liście do swego siostrzeńca napisał, że Anglicy to kompania podłych, kłótliwych ludzi z nikczemnymi handlarzami. Natomiast w dyrekcji kompanii zaszły zmiany. W 1681 roku stanowisko dyrektora objął bezwzględny i agresywny Sir Josiah Child, który zaczynał swoją karierę od dostarczania piwa do marynarki w Portsmouth i którego pamiętnikarz John Evelyn opisał jako najbardziej chciwego. Nieświadomy skali potęgi Mogołów, Child podjął głupią decyzję o użyciu siły. Jego ignorancja i gniew przyniosły opłakane skutki. Child nie mógł wybrać gorszego momentu do ataku na imperium Mogołów. Nie mamy już innego wyjścia, pisał z siedziby kompanii przy Leadenhall Street. Możemy porzucić nasz handel albo sięgnąć po miecz, który powierzył nam jego wysokość, abyśmy mogli bronić praw i honoru narodu angielskiego w Indiach. Jednak w tamtym momencie imperium Mogołów właśnie zakończyło podbój dwóch wielkich sułtanatów Dekanów, Bijapuru i Golkondy, i najwyraźniej wyparło Maratów z powrotem w góry, z których przybyli. Nie dziwi więc fakt, że machina wojenna Mogołów zmiotła angielskie siły desantowe z taką łatwością, jakby odganiała muchy. Następnie przeszli oni do kontrataku. Brytyjskie punkty handlowe i faktorie w Hugli, Patna, Kasimbazar, Masulipatnam i Vizagapatnam zostały zdobyte i splądrowane. Mieszkający i pracujący tam Anglicy zostali wypędzeni. Punkt handlowy w Suracie został zamknięty, a Bombaj zablokowany. Upokorzeni Anglicy nie mieli wyjścia. Mogli jedynie błagać o podpisanie traktatu pokojowego i zaprzestanie działań wojennych. Prosili także o uwolnienie pojmanych brytyjskich urzędników i oficerów, którzy często, zakuci w kajdany, byli wystawiani na widok publiczny.
Teraz kompanii wschodnioindyjskiej pozostało jedynie wysłanie emisariuszy, aby złożyć upokarzające przeprosiny i zaoferować odszkodowanie w celu odbudowania swojej pozycji gospodarczej w regionie, oczywiście za zgodą czujnego cesarza Mogołów. Po zapłaceniu grzywny w wysokości 150 tysięcy rupii i złożeniu obietnicy, że w przyszłości będą zachowywać się bardziej odpowiednio, władca Mogołów zakończył oblężenie Bombaju, kończąc tym samym pierwszą wojnę angielsko-mogolską i zmuszając Anglików do ponownego opracowania strategii i przemyślenia działań. Konflikt ten, znany pod różnymi nazwami, został od tamtej pory zepchnięty na dalszy plan w podręcznikach historii. Być może celowo pominęli go ówcześni historycy, którym zależało na zatarciu plamy na kartach historii imponujących podbojów dokonanych w dziejach Imperium Angielskiego. Po tej katastrofie młody przedsiębiorca o nazwisku Job Charnock postanowił założyć nową brytyjską bazę w Bengalu, aby zastąpić zniszczone fabryki. Charnock zaczął zakładać swoją osadę na bagnistym terenie między wioskami Kalikata i Sutanuti w sąsiedztwie małej ormiańskiej stacji handlowej i portugalskiej tuż za rzeką. Jak się później okazało, Job Charnock założył osadę, która później przemieniła się w miasto Kalkuta ze względu na wielkie, dające cień drzewo. O tym, jak się potoczyły dalsze losy Brytyjczyków w Indiach, dowiemy się z następnych odcinków, na które gorąco zapraszam. A tymczasem dajcie znać w komentarzach, co sądzicie brytyjskiej obecności w Indiach.